Coś mi szumi w słuchawkach. Fuck. Spróbujmy wyjąć i włożyć. Nie, dalej są jakieś takie ciche szumy w moich słuchawkach. Najpierw chciałbym wam pokazać. A szaleję! Dupę se wsadźcie słuchawki. Niesamowite, jak ja jestem nies- niesprawiedliwie traktowany. Nie ma, nie da się na, na odwrót podłączyć, dlatego że jeden jest mniejszy, a drugi jest większy. E, chciałbym wam pokazać, jakim wielkim, wielkim skurwolem jest to ostatnie drzewo. Nie miałem pojęcia, że to jest takie e, ogromne. E, bo dostałem autorski w końcu, odebrałem sobie. To jest zinek, z którego całość idzie na jakąś tam ochronę środowiska czy ochronę klimatu. Nie pamiętam, co tam w końcu wybrali. To jest taka wielka antologia dla klimatu zrobiona, że sobie porysowaliśmy. W sensie ja nie rysowałem, ale jest scenariusz. Dobra, odpalcie się od słuchawek już. Dość. Komiks pokazuje. Jarać się. W ogóle dzień dobry wszystkim. Siemanko. Gdzie jest mój komiks i Ani Krztoń? Patrzcie, jakie piękne rysuneczki i kolorki Ania zrobiła. W komiksie występuje nawet piesek Bianeczka. Niewyraźny się robi. Kamera. Jak ruszam, to te łapie, a potem nie łapie. Jest bardzo krótki komiksik Igora Wolskiego. Obczajcie, jaki Igor. Igor zawsze pojebane rzeczy robi. On jest tam nawet, wiecie, Polak, a król DeviantArta. Więc y, polecam za takiego ogromnego w full kolorze siedemdziesiąt złotych i nikt na tym nie zarabia. Wszyscy, wszyscy się dokładają do charytatywnej rzeczy z tym, z tym magazynem. I jakby jak możecie powiedzieć, o, ale okej, drukujecie na papierze, chronicie klimat? Okej, okej, gościu, whatever you say. E, ale to jest zrobione wszystko na y, jakimś papierze z odzysku, mimo że w ogóle nie wygląda, jest super jakby piękny i ekskluzywny i tak dalej, ale, ale to wszystko jest z drugiego, sor- drugiego sortu. Farba z odzysku, nie, no, nie, no trochę wątpię, pewnie nie. Raczej to nie są jakieś akwarele czy coś, więc farba, farba za, zabije wam klimat, ale słuchajcie, ale koniec końców na plus. No to jest papier toaletowy obsrany, który potem jakby zabrali pod kran, żeby wytrzeć skupę, a potem wydrukowali komiks na tym. I tak powstało ostatnie drzewo. Kupujcie tylko siedemdziesiąt złotych. O, możliwe, że zeszło. Możliwe, że ja wam pokazuję, a dostałem, kiedy już zeszło. Więc powodzenia.